No hejka kochani, tu QubusioVanie. Witam Was w kolejnym odcinku. No i podobnie jak w tym ostatnim, witam się z Wami, kiedy jest ciemno. A dokładniej w nocy. Jest noc z dziesiątego na jedenastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Ja witam Was z Kubusia, a dokładniej z Helu. Po raz kolejny dojechałem właśnie tutaj na Półwysep Helski. I jeśli chodzi o lampki, <laughs> no to już naprawdę ostatnie chwile. Zobaczcie, jak mało ich już pozostało, tych działających. Ale to nic, bo na tym wyjeździe planuję je wreszcie ściągnąć. Będę miał też pewien pomysł, jak je zastąpić. Zobaczymy, czy to się uda. Ja dosłownie kilka minut temu przyjechałem sobie tutaj na ten leśny parking w Helu. No właśnie, bo dokładnie jest osiem minut po godzinie pierwszej. osiem stopni na zewnątrz, więc jak na już jedenastego listopada całkiem fajnie. Wschód słońca o godzinie siódmej zero siedem. No, zobaczymy, jaki to będzie dzień. Ma być mocne zachmurzenie, ale mam nadzieję, że uda się jakiś fajny spacer i jesienny wciąż spacer zaliczyć. To co, na razie życzę Wam i sobie dobranoc. Widzimy się rano. O, no i hejka wszystkim. Przyszedł kolejny dzień. Jest już jedenastego listopada dwudziestego piątego roku. Ja, jak doskonale wiecie, jestem na Półwyspie Helskim, a dokładniej na moim ulubionym leśnym parkingu w Helu. Przez większość nocy była lekka mrzawka, jest bardzo duża wilgotność. Szyby delikatnie zaparkowały. Spałem tutaj zupełnie sam, mimo że to długi weekend. Dopiero teraz jakieś pojedyncze auta spacerowiczów zjeżdżają się na parking. Ogólnie czuć, że tutaj na Półwyspie już po sezonie. W tle oczywiście te przepiękne jesienne kolory. W Kubusiu całkiem znośne jedenaście stopni. Dosyć długo spałem, zbliża się już godzina dziesiąta. Na zewnątrz siedem stopni, potem przez cały dzień ma być osiem i całe zachmurzenie, całe, pełne zachmurzenie. Zachód słońca dzisiaj o piętnastej czterdzieści dziewięć, to kompletnie nie mogę się przyzwyczaić do tych wczesnych zachodów, że te dni są takie krótkie, ale to już wam chyba wspominałem w ostatnim filmie. To czas na jeszcze tradycyjną obczajkę na zewnątrz. No, ten parking tutaj dobrze znacie. Z ławeczką blisko nieczynnej linii kolejowej. Uwielbiam to miejsce, cisza, spokój. Idealnie do jesiennego kamperowania.
Jeśli kogoś <laughs> interesuje cyprysik, to oczywiście w nocy go podlałem. No nie wiem, jakoś super sucho, ale uzupełniłem tą wodę. No ma się dobrze na razie. Mam nadzieję, że to będzie dalej rósł i nie trzeba będzie go wymieniać. Nie wiem, czy to będzie słychać, ale w tle nawet jakieś ptaszki e, ćwierkają, mimo że to już taka późna jesień. Gdzieś tam w tle cały czas je delikatnie słychać, ale też przejeżdżające nieopodal samochody. A na dobry start dzisiaj będzie kawa. No to cóż, zaczynamy dzień. Sam zapach już tej kawy, nawet jeszcze nie zalanej, już mnie tak budzi. Zrobiła się już godzina dziesiąta dwadzieścia, no a aut coraz więcej. Ale zaraz wyjdę sobie chyba z tą gorącą kawką na zewnątrz. A tu widzę wszyscy z koszykami na grzyby. Grzybiarzy pełno przyjechało. Z każdej strony właściwie ktoś z koszyczkiem spaceruje.
Wylazłem sobie z tą no wciąż poranną kawą na zewnątrz. Zobaczcie, jakie tutaj są piękne okoliczności przyrody, mocno jesiennie. Tutaj jest ten klon, który w zeszłym roku miał takie piękne kolory. No w tym roku chyba <laughs> chwilę się spóźniłem, bo już większość liści zdążyła opaść, ale i tak wygląda pięknie jesiennie. Tak jak wspomniałem, całą noc była mrzawka, no więc tej wilgoci jest tu wszędzie pełno. A może to ten klon w zeszłym roku robił takie wrażenie kolorami? No <laughs> jeśli tak, to już nic z niego nie zostało. Tak czy inaczej, jest tutaj naprawdę przepięknie. Bardzo blisko Kubusia są tutaj te fantastycznie, wiecznie zielone iglaki, ale też kolory jesieni. Zobaczcie, jak pięknie, zwłaszcza ten listek. Ile ma kolorów. I owoce lasu. No naprawdę robi to wielkie wrażenie, pięknie. Uwielbiam taką kolorystykę. Tu mnie fascynują te ostatnie liście, które pozostały tam na tym drzewku daleko, daleko. To znaczy wysoko, wysoko. O. Grzybki też są, jakby ktoś pytał. Za chwilę będę się zbierał na taki dłuższy spacer razem z wami. Na razie wyszedłem sobie tylko na kilka chwil tutaj w najbliższe okolice tego leśnego parkingu. No i tu wszędzie grzybów całe mnóstwo, przeróżnych, dużych, małych. Zobaczcie na te maleństwa tutaj. Tego typu grzybki, z tego co kojarzę, chyba też są jadalne. Chociaż takich typowych, dobrze znanych, jadalnych, e, no to nie widzę. Już pewnie wyzbierane przez grzybiarzy. O, poprawka, znaleziony jeden, patrzcie. Na pewno jest jadalny. Nie będę go zrywał. Poczekam, aż mm, będzie większy. Na pewno wtedy ktoś go zauważy, no i zerwie. Ja jeszcze sobie chwilę pochilluję w Kubusiu. Na spokojnie. No i za jakieś piętnaście minut myślę, że będę ruszał razem z wami w trasę do Helu. Jestem ciekawy, ilu turystów spotkamy po drodze.
A na razie z otwartymi drzwiami, no w Kubusiu i tak jest w miarę ciepło, jak na listopad, jest naprawdę wspaniale. Bo oczywiście bez żadnego grzania, no nie licząc tu oczywiście świeczek, e, trzynaście stopni w Kubusiu z otwartymi drzwiami, więc jest bardzo dobrze temperaturowo. W międzyczasie, moi drodzy, jeszcze tuż przed wyjściem na spacer ściągnąłem już te lampki tutaj z tylnej szyby. No z nich już by oczywiście nic nie było. Zobaczę, czy mój pomysł się uda. To będziecie na bieżąco śledzić, co wymyśliłem w to miejsce. No dobra, no to cóż, jestem już na zewnątrz. Najwyższy czas wreszcie ruszać na ten jesienny spacer po Półwyspie Helskim. Cały czas bardzo duża wilgoć wszędzie dookoła. Kubuś zostaje tam na parkingu, a my kierujemy się w stronę opuszczonych obiektów wojskowych, czyli właściwie w kierunku portu. Dzisiaj mam w planie zwiedzenie sobie portu rybackiego. No i oczywiście standardowo promenada, cypel. Taki dzisiaj niezobowiązujący jesienny spacer. Pięknie. Jeśli chodzi o pogodę, to jest naprawdę wspaniale, słuchajcie, dziewięć stopni. Ja nawet zostawiłem kurtkę w samochodzie. Idę tylko w bluzie. Jest mi naprawdę cieplutko. No fantastycznie się zaczyna ten listopad. Wprawdzie to już jedenasty, <laughs> więc prawie połowa. No ale oby tak dalej, temperaturowo przynajmniej. Na razie jest super. Jeśli chodzi o jesień, no to tak jak wiecie, tutaj w Helu przeważają drzewa iglaste i mchy, które są wiecznie zielone. Ale również takie perełki jak tutaj trafiają się z tymi pięknymi, wciąż żółto-pomarańczowymi liśćmi, ale to już ostatnie podrygi jesieni tutaj. Zdecydowanie więcej tych liści jest już na ziemi. A drzewa są już właściwie przygotowane do zimy. Ta tutaj zryta ściółka przypomina, że w okolicach, no może nie roi się, ale jest na pewno sporo dzików. E, no i także jelenie potrafią e, kopytkami e, zrobić właśnie takie przekopy. Zobaczcie, ile tutaj jest tych maluteńkich grzybków przy pniu brzozy. Dokładnie tutaj.
No i to fantastyczne ubranko z mchu na korze. Ale troszkę tych liściastych drzewek i krzewów też można tutaj na Półwyspie Helskim znaleźć. O tu, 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 tu. Nawet tutaj na liściach, na ziemi gromadzi się wilgoć. A tutaj mocno jesiennie. Nie wiem, czy pamiętacie, ale jak ostatnio byliśmy tutaj razem w Helu, to <laughs> bardzo wiało. Ja chciałem wracać przez port, chciałem wam nagrać te wszystkie jednostki pływające, ale tak wiało, że w końcu szedłem główną promenadą, no bo tam byliśmy osłonięci tymi wszystkimi budynkami. No to dzisiaj właśnie dlatego cel na początek to właśnie port. No jedyne, czego dzisiaj brakuje, to słońce. Ale akurat na słońce nie ma dzisiaj szans. Zobaczcie, jak te liście akurat spadają, bo zawiało. W miejsce tych wszystkich już zburzonych obiektów wojskowych powstaje oczywiście agroturystyka, przeróżne ośrodki, pensjonaty, no i miejsca do wypoczynku, tak jak tutaj. Ale tutaj nieco dalej jest wciąż jeszcze pełno tych opuszczonych już obiektów wojskowych. Tu po prawej stronie mijam jeden z nich. No znacie je już dobrze z moich filmów i przede wszystkim z shortów. Niewiele zostało. Pytanie, kiedy rozpocznie się wyburzanie? Na pewno klimat jest. No to tak oczywiście z pozdrowieniami dla wszystkich tych, którzy lubią opuszczone obiekty i urbexowanie. To już właściwie nic w środku nie ma, więc wchodzenie tam nie bardzo ma sens, zwłaszcza że ogrodzenie jest w miarę świeże. Ale sam klimat tych opuszczonych miejsc jest naprawdę wspaniały. I to praktycznie z każdej strony.
Dzisiaj jest takie absolutne przeciwieństwo tego naszego ostatniego wypadu tutaj do Helu. Zero wiatru, cieplutko, a tu wszędzie w oddali również jeszcze obiekty wojskowe, które także już chyba czekają na wyburzenie. Bo po tej drugiej stronie już zostały tylko kupki gruzu. To poprawka tutaj trochę bliżej zatoki. Delikatny wiatr jest, ale myślę, że przeżyje. Nie wiem, czy to przez tą brudną szybę będzie widać, ale tu jest porównanie czaszek finwala i morświna. <laughs> Zobaczcie, jaka różnica. Robi wrażenie, co? Finwala już wam pokazywałem w jednym z wcześniejszych filmów właśnie tutaj z Helu. Kto ma ochotę zobaczyć sobie z bliska, to oczywiście można się cofnąć do tamtego filmu. A my w kierunku portu zmierzamy nadal. Zobaczcie, kochani, tam w oddali malutka, prawdziwa łódź rybacka. Pięknie to wygląda. Tam, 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 tam. Coś wspaniałego. No i te wspaniałe, niepowtarzalne schody do wody. Nie będę schodził, bo tam jakaś parka się przytula. <laughs> Nie będę przeszkadzał. Ale cały czas widać tego rybaka tam daleko w tle. Kto chce, oczywiście jak zwykle można sobie zatrzymać, przybliżyć i poczytać. Tu po lewej stronie mijamy fokarium.
A po prawej oczywiście helska plaża. Tutaj wzdłuż zatoki. W tle już wyłania się również port. Wszędzie oczywiście flagi, no bo przypominam, że dzisiaj jedenastego listopada, czyli Narodowe Święto Niepodległości. No i ciach, dotarliśmy do helskiego portu. Tutaj to jest dopiero klimatycznie. Zobaczcie, jak wspaniale. Ile przeróżnych jednostek. Zobaczcie też, ile tu wszędzie jest ciekawego graffiti. Całe ściany. No dobra, tu już wieje mocno. Mogłem jednak wziąć rękawiczki. Zobaczcie tutaj na ten krzaczek, jak jest niesamowicie obrośnięty mchem. E, tutaj zawsze w sezonie stoi taki kamperek z kawką, e, gdzie można napić się gorącej kawy. Jest nawet ślad po nim, ale tylko na sezon. Jeśli chodzi o widoczność, to bardzo kiepsko. Gdzieś tam daleko widać Trójmiasto, ale za mgłą.
Jak będziecie tutaj kiedyś na Helskim Cyplu, to pamiętajcie, to drzewko, które jest przed nami, to jest mój ulubiony iglaczek. Jako jedyny rośnie po prawej stronie od kładki. Właśnie ten tutaj. Pięknie tu jest. O to, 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 to. Jeśli chodzi o e, śródmieście Helu, no to tutaj spacerujących trochę jest, ale to pewnie ze względu na e, święto jedenastego listopada. Przypominam dzisiaj. No powiem Wam, że wszystko to, co chciałem odwiedzić tutaj w Helu, e, udało się dzisiaj. Najważniejsze, że nie padało. E, udało się e, zwiedzić port, udało się przejść cypelkiem, jak zwykle właściwie. Nawet ostatnio, kiedy tak <laughs> wiało, też szedłem, potem żałowałem, bo mnie mocno przewiało. E, ale dzisiaj właściwie idealna wyprawa. E, centrum Helu też zaliczone. No to teraz kierunek Kubuś, delikatnie się ogrzeję, no i wreszcie coś zjem. No to jeszcze idealnie udało się trafić na pociąg Polregio z Helu do Gdyni. Idealne zwieńczenie tej wyprawy po Helu. Tam, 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 tam pojechał. Już go oczywiście dawno nie widać. O, to chociaż tego klona udało się złapać. Myślę, że ten przy parkingu, o którym Wam opowiadałem w zeszłym roku, wyglądał podobnie. No już mega bliziutko do parkingu. Mijamy Muzeum Helu. I za moment po lewej stronie będzie już parking leśny.
I jeszcze niespodzianka dla Was, zobaczcie. I co wy na to, kiedy ostatnio widzieliście pawia <laughs> tak na żywo? One tu w Muzeum Helu są po prostu wolno żyjące. Tako. Czasami zdarza się, że siedzą gdzieś tam na drzewach. Tu akurat jeden sobie spaceruje i reklamuje Muzeum Helu. Dobra, nie będę im przeszkadzał, tym bardziej, że już prawie jestem na parkingu. A tu wciąż kilka aut jeszcze jest. Jestem już w Kubusiu, moi drodzy. Najwyższy czas na coś do jedzenia. Na zewnątrz cały czas dziewięć stopni, ale w Kubusiu piętnaście, bez żadnego grzania, zobaczcie. Duża różnica jest tych temperatur. Drzwi i okna oczywiście na razie mam zamknięte, zaraz sobie uchylę, no bo czas na gotowanie. A w międzyczasie kolejna awaria, nie wiem ile lat, chyba z dwa albo trzy wytrzymały, <laughs> ale to jest kres, przynajmniej tej jednej e, drewnianej e, podstawki. No dobra, dobra, ale jeśli chodzi o jedzonko, zaskoczenia nie ma żadnego. <laughs> Nie będę was już zanudzał, po prostu ugotuję to, pokażę, czy się udało, jak zwykle. Słuchajcie, jak zwykle wszystko wyszło idealnie, więc życzę sobie, <laughs> no i wam, jeżeli coś jecie, również smacznego. W międzyczasie zrobiłem sobie jeszcze herbatkę, bo dzisiaj nie było herbaty, no a na deser wjeżdżają pomidorki. Z takim pięknym widokiem, już coraz mniej aut na parkingu, jeszcze tylko dwa oprócz Kubusia zostały. A tu z tyłu to drzewo <laughs> zawsze robi największe wrażenie. I ostatnia świeczka została, reszta się już wypaliła. Jest godzina piętnasta pięćdziesiąt cztery i uwierzcie, <laughs> jest już po zachodzie słońca parę minut. No to jest ciężko uwierzyć w to, <laughs> że za chwileczkę będzie już ciemno. O, jedzie pociąg. E, powoli się już ściemnia. Wideo troszeczkę rozjaśnia, więc jeszcze nie widać, że robi się powoli mrocznie. E, ja idę sobie ze śmieciami. Jeszcze jedno autko zostało na parkingu oprócz Kubusia. Ale powiem wam, cały czas nie mogę się przyzwyczaić do tego, że ten dzień, każdy dzień teraz kończy się tak wcześnie. Zobaczcie, co udało mi się złapać.
Już za ciemno na zbliżenie, ale cała rodzinka przechodziła. Jest już godzina osiemnasta. Za oknem całkowicie ciemno. Ja odpisuję Wam na wszystkie zaległe komentarze. Bardzo dziękuję, że piszecie, że jesteście tak aktywni. No i cóż, no nie będę Was już zamęczał dłużej. Bardzo Wam dziękuję za ten odcinek. No mam nadzieję, że się podobało i oczywiście zapraszam do łapek w górę, właśnie do komentarzy. Staram się na każdy odpowiadać na YouTubie. No i oczywiście zapraszam do kolejnego odcinka, który pewnie już niebawem. Do zobaczonka.